Dzień dobry. Poznajecie to miejsce? Jestem na rogu Bagiennej i Deszczowej. Tu jeszcze do niedawna za mną stała tablica mówiąca, że w tym miejscu jest Inowrocławski Obszar Gospodarczy, strefa południowa. To była tablica, na której było napisane, ile milionów kosztowała, ile z tego było unijnych milionów, ile miejskich. I co? Tu miało być San Francisco, ale nadal jest ściernisko. Teraz jest pole, coś tam rośnie. Zniknęła tablica. Przez 12 lat nic tutaj się nie wydarzyło. Nie wiem, czy to już się przedawniło, podejrzewam, bo to jest potężna niegospodarność. Ale tak właśnie rządzi w tym mieście prezydent Ryszard Brejza. I jeśli to prawda, że chce on nas pożegnać i udać się do Senatu, to uważam, że udać to on się powinien na emeryturę. Bo jeśli tak będzie rządził Polską, no jednak senator ma jakiś wpływ na Polskę, jak rządził do tej pory przez ponad 20 lat w Inowrocławiu, to jest przykład jego rządów. Tam są zakopane no kilka milionów, no jakiś procent z tych 16 czy tam 15, jak ta inwestycja miała być, z tego 9 ponad unijnych, no to jednak tutaj kilka milionów z tych 16 na pewno zostało włożone. I co? Nic nie ma. Powtarzam, tak rządzi w tym mieście prezydent Ryszard Brejza. Dziękuję.